Hej, Jacek Paciorek, Jacek Kodża Paciorek. Na walentynki o przychodach z five billion Sales. Mamy następujące kategorie przychodów. Clue projektu dla wszystkich, czyli sprzedajesz swoje dane anonimowo, co przeglądasz i na tej podstawie powstają pro, mm, projekty reklam, dzięki którym rośnie sprzedaż na platformach five billion Sales i z tej sprzedaży firma dzieli się z nami prowizją. Czyli to jest pierwsza prowizja, którą w ogóle zobaczymy na naszych portfelach, kiedy system wystartuje po dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Druga prowizja to dla tych, którzy działają, czyli dzielą się informacją, a więc polecają. Mają swoich partnerów i z bezpośrednich partnerów, a więc z pierwszej linii, z pierwszego poziomu mają sto dolarów euro. Kolejna prowizja to prowizja z poleconych, którzy są głębiej, czyli od drugiego do szesnastego poziomu masz po pięć dolarów rocznie z każdej osoby, która będzie w Twojej strukturze. I są jeszcze dodatkowe bonusy, czyli dla tych, którzy rozbudowują strukturę, osiągają kolejne poziomy kariery, tutaj to się nazywa status profilu, to również są przewidziane bonusy. Ile zarabiamy z tego pierwszego, czyli z tej pierwszej opcji, która jest absolutnie dla wszystkich, bo to jest płacenie za to, że Ty korzystasz z internetu. czterysta dolarów rocznie płacone dziennie, czyli dolar dziesięć. W związku z tym, że firma ogłosiła już, że minimum wypłaty to będzie dwadzieścia dolarów ze wszystkich rodzajów prowizji, jakie dostajemy, czyli jak tylko się nazbiera dwadzieścia dolarów, to będzie już można wypłacić, czyli jeśli wykorzystujesz tą podstawową opcję, która jest dla każdego i która oprócz rejestracji i konfiguracji Twojego urządzenia do internetu nie wymaga od Ciebie niczego więcej, to będziesz dostawać te dwadzieścia dolarów za dziewiętnaście dni. Dolar dziesięć razy dziewiętnaście, dwadzieścia, dziewięćdziesiąt, czyli już masz próg przekroczony i można zrobić wypłatę. Uwaga, dla tych, którzy są bardziej aktywni, czyli chociażby zalogują się trzy razy w ciągu tygodnia, bo taki będzie wymóg, na konto five billion Sales, to mają dodatkowo pół dolara, czyli dolar szesnaście razy trzynaście dni, to masz już dwadzieścia osiemdziesiąt, czyli przekraczasz pułap wypłaty. Ci, którzy będą budować strukturę, więc będą mieli, e, prowizję, tak zwane nadpisania, od drugiego do szesnastego poziomu przychody to są nadpisania i bonusy za osiągnięcie kolejnych, e, poziomów w statusie profilu, to mogą wypłacać dużo wcześniej i dużo więcej.
Jak to będzie działać, to zobaczymy już wkrótce, czyli po dwudziestym drugim, a więc pierwsze naliczenia dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty i już widzimy to na portfelach. Uwaga, pierwsza wypłata będzie możliwa dopiero po trzydziestu dniach, czyli system musi się rozkręcić, musi wszystko zacząć funkcjonować, a więc około dwudziestego czwartego marca będzie można zrobić pierwszą wypłatę. Przez ten miesiąc, przez trzydzieści dni nazbiera się w tej podstawowej opcji trzydzieści trzy dolary, w tej opcji z dodatkowym potwierdzaniem Twojej aktywności czterdzieści osiem dolarów i tak co miesiąc można być, tak jakbyśmy wzięli pod uwagę, że rozliczamy miesięcznie. System jest wieloletni, to znaczy, że co roku będzie się powtarzać i znowu za rok zobaczymy, jak to wszystko będzie funkcjonować. W każdym bądź razie opcje są, są jeszcze dodatkowe opcje. Wiemy już o tym, że będzie można wprowadzać firmy, czyli firmy mogą wykorzystywać mechanizmy marketi-, marketingowe i reklamowe, które stworzyła platforma Fa-, five Billion Sales do podniesienia swojej sprzedaży. Za to płacą za pakiety reklamowe i znowu te osoby, które wprowadzą firmy, mają od tego prowizję i znowu ta prowizja rozkłada się na całą strukturę. Oprócz tego będą jeszcze dodatkowe rzeczy, ale o tym dowiemy się po dwudziestym drugim, kiedy oficjalnie system wystartuje. Zapraszam Was wszystkich. Jacek Paciorek, Jacek Hodża Paciorek, kryptochemik kropka p l. Nie jest to związane bezpośrednio z blockchainem i z kryptowalutami, ale uwaga, jedna z opcji wypłaty zysków przez kryptowaluty. Więc warto się tematem zainteresować. Pozdrawiam Was serdecznie z Dar es Salaam. Jest wieczór, jest ciemniej niż zwykle o tej porze, bo zbliża się duży deszcz. Najprawdopodobniej tak, najprawdopodobniej tak będzie, bo mamy akurat porę deszczową w Tanzanii. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, działamy, są możliwości i uwaga, dołączasz do projektu five Billion Sales i nic nie musisz wpłacać. To jest taki prezent na walentynki na dzisiaj. Hej, cześć!